Słuchajcie, zapewne nikt z was nie lubi, jeśli robi się z niego kretyna, jeśli się robi z niego głupka, e, ładuje się go w butelkę, czy jak to tam się jeszcze mówi. E, ale jak się okazuje, Netflix za bardzo nie ma przed tym oporów. Mówię tu oczywiście o tym, co wydarzyło się w kontekście drugiego sezonu Wiedźmina. I jest to dość przykre, choć jak się okazuje, twórcy w ogóle ze swoimi intencjami nie zamierzają się kryć. Zainteresowani? Jeśli tak, no to zapraszam. Ja jestem Grzegorz, wy jesteście na trzysta Kultura. Nie jest żadną wiedzą tajemną, że ten drugi sezon Wiedźmina został przyjęty raczej chłodno, jeśli nie krytycznie, albo bardzo krytycznie. Tych recenzji negatywnych, skrajnie negatywnych jest bardzo dużo, no ale też nic dziwnego, bo jednym z takich głównych powodów, dla których ta krytyka się pojawia bardzo często, jest to, że twórcy jakby wyrzucili do kosza fabułę, którą nakreślił sobie Andrzej Sapkowski w swoich powieściach. Ich historia jest osadzona w tym świecie, ale już po pierwszym, no i po tym drugim sezonie widać, że Netflix zamierza tam pisać swoje własne story. Ono jest oczywiście powiązane z tym światem, są te postacie e, i są odcinki, gdzie można się bawić lepiej lub gorzej, ale ogólnie nie kroczą tą utartą przez właśnie Sapkowskiego drogą. No i jak się okazało, twórcy wcale się tego nie wypierają, co więcej, e, tłumaczą, e, dlaczego tak się właśnie stało i tłumaczą, dlaczego właśnie podjęli takie, a nie inne decyzje. Jednym z tych, którzy zdradzają tego rąbka tajemnicy lub kuchnię tych, tych podejmowanych właśnie decyzji w kontekście drugiego sezonu jest Tomasz Bagiński, a więc jedna z takich bardziej prominentnych osób, jeśli chodzi o produkcję Wiedźmina, jeśli chodzi o to, że on w ogóle pojawił się na Netflixie. I on podczas rozmowy z Karolem Paciorkiem z kanału Imponderabilia no rzuca kilka takich naprawdę ciekawych zdań, które nie stawiają ani jego, ani twórców, ani Netflixa w dobrym świetle. Co więcej, bardzo mocno wybrzmiewają jako taki policzek w twarz dla wszystkich tych, którzy mają trochę miejsca dla Wiedźmina w swoich sercach. Cała rozmowa jest oczywiście długa i tam jest poruszanych mnóstwo różnych e, ciekawszych lub mniej ciekawych wątków, nieważne, ale ważne jest to zdanie, które właśnie zacytuję. Widzę bardzo duże przyspieszenie procesów, które opisywał Jacek Dukaj w książce Po piśmie.
gdzie odrywanie się od ciągów przyczynowo-skutkowych, odrywanie się od narracji liniowej, odrywanie się od narracji czysto książkowej. Jak się patrzy na to, kto ogląda seriale, to im młodsi widzowie, tym logika intrygi jest mniej istotna. Co się liczy? Czyste emocje, goły miks emocjonalny, bo to są już ludzie wychowani na TikToku, na YouTubie, którzy sobie skaczą z jednego filmiku na drugi. I teraz tak, wiadomo, że przełożenie jeden do jednego dzieła, tu mówimy w tym wypadku o książce, na jakieś drugie medium, tu mamy serial, czyli mały ekran, no jest bardzo trudne. Ja zresztą nie jestem zwolennikiem przekładania jeden do jednego, co już wiecie, takiego lizania kartki po kartce i jakby przepisywania czegoś z jednego medium na drugie, bo to wiadomo jest takie mega odtwórcze. Wolę, jeśli reżyser, jeśli twórca daje coś od siebie, ale czym innym jest swego rodzaju wolność w obrębie właśnie tej twórczości, adaptowania pewnego dzieła, bycia mu wiernym w mniejszym lub większym stopniu, a czym innym jest robienie z ludzi kretynów, idiotów, którzy nie zrozumieją nieco bardziej zawiłej, nieco bardziej jakby zbudowanej poważnie intrygi, tak? Robienie z nich takich, takich osobników, którzy chcąc włączyć telewizor, nie sięgają po pilota, ale biorą kapeć lub szczotkę, prawda? To jest tego typu wypowiedź i to jest tego typu myślenie. I oczywiście Bagiński w tej swojej wypowiedzi, on ma sporo racji. Ma sporo racji, bo to jest prawda, że czasy są takie, gdzie ci coraz młodsi mają wokół siebie coraz więcej rozpraszaczy. I nie mówię tu tylko o mediach społecznościowych, chociaż to oczywiście jest rzecz absolutnie podstawowa, gdzie oni mają cały czas potrzebę interakcji, szybkiej rozrywki, szybkiej treści, prawda? Czegoś, co mają na kilka klików, co potrwa krótką chwilę, kilkadziesiąt sekund, może maksymalnie kilka minut, gdzie mogą wejść w interakcję, polubić coś lub nie, skomentować negatywnie lub zhejtować, prawda? Lub napisać pozytywny komentarz, co oczywiście jest rzadsze, bo dużo łatwiej i, i więcej frajdy daje hejtowanie. Ale jakby no, to jest fakt niepodważalny. I bardzo fajnie o tym wszystkim, chociaż nieco innym kontekście, napisał po, po tym, jak została powołana do życia inicjatywa Superligi w piłce nożnej, właśnie mój redakcyjny kolega z piłki nożnej, z tygodnika Piłka Nożna, Mateusz Święcicki, który no jakby wziął na warsztat to, że coraz mniej osób z tak, tak zwanego pokolenia milenialsów, tam lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte właśnie, interesuje się piłką nożną. I on się powołał w tym miejscu na takie badania Europejskiego Stowarzyszenia Klubów. Z niego z kolei wynikało, że z tego pokolenia milenialsów tylko dwadzieścia siedem procent osób interesuje się piłką nożną, dwadzieścia dziewięć procent nie śledzi już futbolu, bo ma po prostu lepsze rzeczy do roboty, a trzynaście procent ma w stosunku do piłki nożnej wyłącznie chłodne emocje. I wiadomo, tutaj mamy piłkę nożną. Wnioski z tego były takie, że trzeba skrócić mecze, że trzeba je może poprzeplatać reklamami, że może warto stworzyć tą Superligę, gdzie graliby tylko najwięksi i najbogatsi, gwarantując hit w każdym meczu. Nie trzeba by było czekać już na szlagier kilka tygodni, prawda? Więc to jest jakby to przełożenie na piłkę nożną. I wiadomo, od futbolu do masowej kultury, do seriali, filmów jest jeszcze daleka droga, ale to nie ma być porównanie jeden do jednego, tylko bardziej ukazanie pewnego schematu, pewnego obrazu, czegoś, co już się dzieje. I to, że młode pokolenie ma problem, żeby się skupić na pewnych tematach, no to jest fakt niezaprzeczalny, więc tutaj za bardzo nie ma co polemizować. Inną sprawą jest, jak to wszystko e, przekładają na swoje twórcy, którzy sobie wyliczyli bardzo ciekawą rzecz. A Netflix po prostu uznał, że słupki muszą się zgadzać i to nie jest nic dziwnego. To w końcu nie jest towarzystwo charytatywne, to jest firma, która chce zarabiać, która musi zarabiać, więc te wyniki oglądalności muszą się zgadzać. No a jeśli muszą się zgadzać, to wiadomo, że trzeba przekonywać kolejne jakby bazy odbiorców, w tym także młodzież, która, jak już powiedziałem, ma ten problem, bo ma mnóstwo rozpraszaczy i pewne rzeczy po prostu sprawiają, że ma problem z tym, żeby się skupić na jakimś jednym konkretnym zdarzeniu, na przykład na obejrzeniu ośmiu odcinków takiego Wiedźmina, prawda? No to wydaje się na przykład dla mnie nieprawdopodobna rzecz, że można mieć z tym problem, albo że można mieć problem z tym, żeby obejrzeć w całości mecz i nie robić przy tym dziesięciu innych różnych spraw, nie załatwiać innych wydarzeń. No ale jak się okazuje, nie jest to wcale takie oczywiste. No a skoro tak, to idąc za tym, co powiedział Bagiński, młodzież równa się rozproszenie, równa się niemożność do skupienia, więc trzeba fabułę uprościć, więc trzeba pewną intrygę po prostu e, tak zinfantylizować, żeby ci młodzi mogli sobie przecież e, to obejrzeć, no bo jak będzie za trudno, no to może już nie dla nich, bo trzeba będzie przed telewizorem myśleć, Trzeba będzie się skupić, trzeba będzie połączyć pewne skutki przyczynowe, które widzimy na ekranie, prawda? Połączyć ze sobą jakieś sznurki, tak jak to na przykład robimy, czytając powieść Sapkowskiego. I to jest normalne. I po prostu tak się robi. No niektóre dzieła są bardziej skomplikowane, inne są nieco prostsze. No nie wiem, Janko Muzykant na przykład, prawda? Chociaż nie powiedziałbym. Więc no to myślenie Netflixa, myślenie Bagińskiego, którym on tak ochoczo przecież się dzieli, wydaje się dość złudne i wydaje się mega obraźliwe. Co ciekawe, obrażeni czy jakoś tam dotknięci mogą się poczuć ci, którzy liczyli na to, że Netflix zrobi przynajmniej przyzwoitą adaptację Wiedźmina. Że no okej, to może nie będzie jakieś epokowe dzieło, nie wiem, na miarę Władcy Pierścieni, Gry o Tron i tego typu naprawdę dużych rzeczy, ale że będzie przyzwoita opowieść. I oni mogą poczuć się urażeni, no bo jakby teraz się dowiadują, że ten Wiedźmin w ogóle nie jest skierowany do nich, prawda? Ale z drugiej strony mamy tych, do których Bagiński też mówił, że halo, to dla was, prawda? Dajemy wam prostszą fabułę, nie ma tam praktycznie żadnej intrygi, jej logika musi być po prostu tak prosta, żeby ci wszyscy młodzi zrozumieli. Też przypomnijmy, że to nie jest tylko tak, że to jest kierowane do, do polskiej widowni. To jest ogólna, ogólnoświatowa widownia, także amerykańska, a wiecie jak tam jest. Jakby się tak spytać jakiegoś przeciętnego Amerykanina, gdzie leży Polska, to, to możliwe, że miałby z tym spore, spore problemy. No ale być może także ich to obraziło, bo halo, naprawdę myślicie, że to, że przeglądamy Twittera, YouTube'a i mamy jakieś tam inne zajęcia, to znaczy, że na przykład nie zrozumielibyśmy zawiłości fabuły Wiedźmina, tego co wymyślił Sapkowski, co okej, no faktycznie tam są te różne sznureczki i Sapkowski rzuca, rzuca dużo takich jakichś mylnych tropów i, i sprawdza nasze poczucie tego, czy, czy yy, uważnie czytamy, czy śledzimy, czy, czy dobrze łączymy te tropy. E, no ale oni mogą poczuć się obrażeni, że dlaczego traktujecie nas jak idiotów, prawda? I to jest niestety dość spory problem, co jak się okazuje wcale nie przeszkodziło Wiedźminowi w tym, żeby tą oglądalność, ten kapitał zbić, czyli jakby słupki się zgadzają, Bagiński może powiedzieć, no mieliśmy rację, prawda? Bo jednak sto czterdzieści dwa miliony obejrzeń serialu w trzy dni od jego premiery, to z takich ostatnich rzeczy, jakie się ukazywały na Netflixie, to jest trzeci wynik, lepsze, lepsze rezultaty osiągał tylko Dom z papieru, którego ostatni sezon był podzielony na takie dwa segmenty, tam było nieco powyżej dwustu milionów i sto osiemdziesiąt parę. No więc jest, jest, jest jednak ten y, pakiet widzów, którzy faktycznie się na to złapali. Tylko to się sprzedało dobrze teraz, bo skoro ludzie już po pierwszym sezonie mówili, że coś jest nie tak, po drugim ta krytyka jest dużo większa. No oczywiście są segmenty, którym się mega podobało i oni bezkrytycznie podchodzą, bo na przykład w ogóle nie mają znajomości sagi i mają to gdzieś, obejrzeli serial, do widzenia, koniec, tak? Będzie trzeci sezon, to wrócę. Ale ci, którzy byli rozczarowani po drugim sezonie, byli rozczarowani po pierwszym sezonie, na trzeci mogą położyć już naprawdę grubą krechę. Zresztą ci, którzy zostali potraktowani jak idioci, być może też. Dlaczego mają wracać do, do twórców? Dlaczego mają wracać na platformę, która, która traktuje ich jak kretynów? Eee, szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia. Szczególnie, że skoro już takie zmiany zaszły w tym drugim sezonie, mówię tu o fabule, o tym, że Netflix pisze swoją historię, szczególnie już pod koniec, ale też mówię o tym, jak e, pokazano niektóre, niektóre postaci Vesemir, także to jest, to jest tragedia. E, ale, ale oni też mogą nie wrócić i długofalowo to się może platformie wcale nie zwrócić. Ona się teraz się cieszy, bo wynik jest dobry, wynik jest przyzwoity. Ale jak będzie w trzecim sezonie, który, patrząc na te dwa, wcale nie zapowiada się jako mega hit, no ja bym takim optymistą na miejscu Bagińskiego i jego kolegów nie był. I cóż, panie Bagiński, no jestem rozczarowany, bo tak naprawdę twórczość e, bardzo ceniłem i dużo fajnych projektów, ale te słowa o tym, że no, że tak teraz jest na świecie, więc zrobimy e, papkę, w sensie uprościmy to tak, jak tylko się da. To jest trochę jak z maturami, oj, były złe wyniki, no to może obniżmy poziom, prawda, żeby zdało więcej. Sorry, Wiedźmin nie musi być dla każdego, prawda? Nie musi być dla każdego. Ja wiem, że stacja zainwestowała w to mnóstwo kasy i że to się musi zwrócić i jakby te prawa rynku są nieubłagane. I są te problemy, prawda, z rozpraszaczami i z tym, żeby, żeby na dłużej zatrzymać uwagę, szczególnie młodego widza. Ale czy robienie z niego idioty to jest właściwa droga? No ja mam naprawdę bardzo poważne wątpliwości i, i z tym was, z tym was zostawiam. No i dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie, jak oceniacie tę wypowiedź pana Bagińskiego, w kontekście oczywiście tego drugiego, drugiego sezonu. Także w tym odcinku to już wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć.